Omnispråk.
Opanowanie języka.
语言掌握。
Jabłka często są używane do pieczenia pysznych deserów, takich jak kruszonka z jabłek czy szarlotka. Jabłka często są używane do pieczenia pysznych deserów, takich jak kruszonka z jabłek czy szarlotka. Banany świetnie nadają się jako baza do smoothie, dostarczając naturalnej słodyczy i kremowej konsystencji. Banany świetnie nadają się jako baza do smoothie, dostarczając naturalnej słodyczy i kremowej konsystencji. Winogrona były zbierane i przekształcane w wino przez starożytne cywilizacje tysiące lat temu. Winogrona były zbierane i przekształcane w wino przez starożytne cywilizacje tysiące lat temu. Truskawki wkrótce będą w sezonie, co czyni je idealnymi na letnie pikniki. Truskawki wkrótce będą w sezonie, co czyni je idealnymi na letnie pikniki. Jeśli chcesz zdrowej przekąski, pomarańcze są świetnym wyborem ze względu na wysoką zawartość witaminy C. Jeśli chcesz zdrowej przekąski, pomarańcze są świetnym wyborem ze względu na wysoką zawartość witaminy C. Cytryny często używa się do dodania świeżego, kwaskowego smaku potrawom i napojom. Cytryny często używa się do dodania świeżego, kwaskowego smaku potrawom i napojom. Jagody zostały mrożone, aby zachować ich świeżość do użytku w smoothie i pieczeniu. Jagody zostały mrożone, aby zachować ich świeżość do użytku w smoothie i pieczeniu. Maliny będą zbierane z krzewów, gdy będą idealnie dojrzałe i słodkie. Maliny będą zbierane z krzewów, gdy będą idealnie dojrzałe i słodkie. Wiśnie były moim ulubionym owocem, gdy byłem dzieckiem, i nadal je uwielbiam.
Wiśnie były moim ulubionym owocem, gdy byłem dzieckiem, i nadal je uwielbiam. Gdy ananasy są grillowane, nabierają pysznego karmelizowanego smaku. Gdy ananasy są grillowane, nabierają pysznego karmelizowanego smaku. Arbuz często jest spożywany latem, ponieważ jest orzeźwiający i nawadniający. Arbuz często jest spożywany latem, ponieważ jest orzeźwiający i nawadniający. Brzoskwinie były włączane do różnych deserów, takich jak kableri, tarti i lody. Brzoskwinie były włączane do różnych deserów, takich jak kableri, tarti i lody. Kiwano czasami dodaje się do sałatek owocowych ze względu na ich żywozielony kolor i kwaskowaty smak. Kiwano czasami dodaje się do sałatek owocowych ze względu na ich żywozielony kolor i kwaskowaty smak. Brokuły to wartościowe warzywo, które można gotować na parze, piec lub smażyć na woku. Brokuły to wartościowe warzywo, które można gotować na parze, piec lub smażyć na woku. Szpinak był smażony z czosnkiem i oliwą z oliwek, aby stworzyć smaczne danie dodatkowe. Szpinak był smażony z czosnkiem i oliwą z oliwek, aby stworzyć smaczne danie dodatkowe.
Papryki często faszeruje się ryżem, mięsem lub innymi warzywami i zapieka w piekarniku. Papryki często faszeruje się ryżem, mięsem lub innymi warzywami i zapieka w piekarniku. Mango jest pyszne samo w sobie, ale także doskonale pasuje do sals i smoothie. Mango jest pyszne samo w sobie, ale także doskonale pasuje do sals i smoothie. Jeśli chcesz przygotować kolorową sałatkę, spróbuj dodać starte marchewki dla dodatkowej chrupkości i słodyczy.
Jeśli chcesz przygotować kolorową sałatkę, spróbuj dodać starte marchewki dla dodatkowej chrupkości i słodyczy. Brukselka kiedyś nie cieszyła się popularnością wśród wielu osób, ale zyskała na niej w ostatnich latach. Brukselka kiedyś nie cieszyła się popularnością wśród wielu osób, ale zyskała na niej w ostatnich latach. Czosnek jest niezbędnym składnikiem wielu kuchni, dodając głębi i smaku potrawom. Czosnek jest niezbędnym składnikiem wielu kuchni, dodając głębi i smaku potrawom. Ziemniak jest niezwykle wszechstronny i można go przygotować na wiele sposobów, od pieczenia po smażenie. Ziemniak jest niezwykle wszechstronny i można go przygotować na wiele sposobów, od pieczenia po smażenie. Słodka kukurydza często jest podawana na grillach, zarówno na kłosie, jak i mieszana z sałatkami. Słodka kukurydza często jest podawana na grillach, zarówno na kłosie, jak i mieszana z sałatkami. Jeżyny są pyszne w ciastach, kruszonkach i dżemach, często łączone z jabłkami. Jeżyny są pyszne w ciastach, kruszonkach i dżemach, często łączone z jabłkami. Bakłażany były uprawiane po raz pierwszy w starożytnych Indiach i nadal są popularne w indyjskiej kuchni. Bakłażany były uprawiane po raz pierwszy w starożytnych Indiach i nadal są popularne w indyjskiej kuchni. Ogórek jest orzeźwiającym dodatkiem do sałatek, kanapek, a nawet chłodników. Ogórek jest orzeźwiającym dodatkiem do sałatek, kanapek, a nawet chłodników. Bazylia często jest używana w kuchni włoskiej, na przykład w pesto czy posypana na pizzy margherita. Bazylia często jest używana w kuchni włoskiej, na przykład w pesto czy posypana na pizzy margherita.
Pomidory koktajlowe można piec w piekarniku z oliwą z oliwek i ziołami jako prostą, ale smaczną przystawkę. Pomidory koktajlowe można piec w piekarniku z oliwą z oliwek i ziołami jako prostą, ale smaczną przystawkę. Gruszki były duszone w czerwonym winie, tworząc elegancki i wyszukany deser. Gruszki były duszone w czerwonym winie, tworząc elegancki i wyszukany deser. Seler to przekąska niskokaloryczna, która dobrze komponuje się z dipami takimi jak hummus czy serek śmietankowy. Seler to przekąska niskokaloryczna, która dobrze komponuje się z dipami takimi jak hummus czy serek śmietankowy. Szparagi to pyszne wiosenne warzywo, które można smażyć, gotować na parze lub piec. Szparagi to pyszne wiosenne warzywo, które można smażyć, gotować na parze lub piec.